Panowie, jeszcze mamy chwilę, więc, więc porozmawiamy. Myślę, że warto chociażby wspomnieć o bardzo efektownym zwycięstwie Górnika Zabrze z Widzewem Łódź. Widzew to jest taka drużyna, która no, w ostatnich tygodniach była rewelacją, natomiast no, tutaj trzeba powiedzieć, że ofensywny duet Szymon Włodarczyk, Lukas Podolski, czyli młody i stary, jak niektórzy żartują w Zabrzu, wziął na swoje, tak, wziął na swoje plecy ten mecz i nie ma w tym wcale y, dużo, dużo nieprawdy, no bo nawet to pamiętacie oddanie rzutu karnego dla Szymona przez Lukasa Podolskiego.
Ojciec i syn.
Jak widać, być może również pomogło w tej, w tej pewności siebie, której Szymon nabiera. Już chyba sześć bramek ma w Ekstraklasie, a, a Legia go oddała.
Tak.
Ym, rośnie nam przyszły reprezentant Polski w Zabrzu?
No miejmy nadzieję. Ten dumny tatuś teraz, ale jeśli przy kimś Szymon ma dojrzewać i trafił w takie miejsce, świadomy wybór Piotra zresztą, żeby tam pokierować swojego syna, żeby rosnąć przy mistrzu świata, świetna sprawa.
Ja będę czekał, kiedy Piotrek będzie dogrywał takie piłki Podolskiemu. Tego jestem, jestem ciekawy, natomiast w tym, w tym, w tym meczu dla mnie Podolski King.
Zaskoczył was
Naprawdę pokazał, że, że, że jest mistrzem świata.
Tak jest.
Naprawdę. W tym, w tym spotkaniu to był gość troszeczkę o, o dwie klasy, tak, o dwie klasy wyżej, a Widzew pokazał, że jeśli Ravas ich nie, nie ratuje, to zazwyczaj kończy się to porażką.
Teatr jednego aktora to był. Tak. Dużo bardzo dobrych interwencji ratujących Widzewowi skórę, ale oddajmy Widzewowi przyjemna dla oka gra Beniaminka, otwarta.
A oni się nie poddali, cały czas szli po, szli po gola, trzeba to zaznaczyć.
Tak jest. Widzewski charakter cały czas w Widzewie jest. Obudził się.